Rafał Nowak-Bańta, dzień dobry. W studiu Radia Kraków jest małopolski szef PiS, poseł Łukasz Kmita. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam bardzo serdecznie wszystkich radiosłuchaczy.
Na początek zapytam, czy wie pan, co trafiło w ten dom w Wyrykach w noc nalotu rosyjskich dronów? No jak pan ocenia politykę informacyjną rządu w tej sprawie?
Na początek to jednak odniosę się do tego, że dzisiaj mamy siedemnastego września i kolejną rocznicę agresji sowieckiej na Polskę, więc myślę, że Polacy mają w pamięci ten, te dramatyczne chwile. Cześć i chwała wszystkim bohaterom i dziękuję tym wszystkim, którzy dzisiaj będą czcili pamięć Polaków, którzy walczyli w drugiej wojnie światowej, bo myślę, że pamięć historyczna jest ważna i potrzebna. I dlatego między innymi powinniśmy oczekiwać od rządu prawdy, a nie tego, żeby nie informowała i prezydenta, i ministrów prezydenckich, Biuro Bezpieczeństwa Narodowego i Polaków, bo dzisiaj mamy już jasne, jasne dowody na to, że w ten dom uderzyła rakieta. Na pewno jest to sytuacja dramatyczna. Na pewno jest to związane z atakiem dronów z Rosji, no ale jednak ja bym oczekiwał od państwa polskiego, od premiera polskiego rządu, od ministra Kosiniaka-Kamysza, aby obywatele mogli liczyć na prawdę. Moim zdaniem reakcja prezydenta twarda, jest uzasadniona. Zarówno prezydent powinien wiedzieć o tym, co się dzieje w kraju w tak trudnej sytuacji geopolitycznej, w jakiej wszyscy jesteśmy, jak i Polacy. Więc tutaj z pewnością wielki błąd po stronie rządu. Wyciągamy wnioski. No i nie można mówić o tym sukcesie, jeśli chodzi o, przełap- o wyłapywanie dronów, bo jednak na dwanaście, dwadzieścia dronów, ponad dwadzieścia, które wtargnęły na terytorium Rzeczypospolitej, zostało strąconych tylko cztery. Jedność i współpraca zadeklarowana przez PiS w zakresie bezpieczeństwa państwa jest, ale jednocześnie wymagamy uczciwości wobec prezydenta, wobec obywateli.
To ja mogę tylko powiedzieć, że przynajmniej być może tyle dobrze, że rząd nie przeszedł w ślady ministra obrony w pana rządzie Mariusza Błaszczaka. Pamięta pan tą rakietę, która przeleciała pół Polski, wylądowała pod Bydgoszczą, przeleżała tam pół roku i wtedy minister Błaszczak zwalał wszystko na wojsko. Tutaj przynajmniej rząd niczego na wojsko nie zwalał. Nie powiedział na przykład, że to nieudolny pilot na przykład źle wystrzelił rakietę.
Ja, ja, tylko, ja tylko przypomnę, że ja tylko przypomnę, że po pierwsze wtedy opozycja żądała dymisji. Myśmy żadnej dymisji nie żądali, bo wiedzieliśmy o tym, że kwestia bezpieczeństwa państwa, kwestia naruszenia granicy państwowej to jest coś bardzo poważnego i trzeba myśleć razem, ale jednocześnie nie zwalnia to żadnej ze strony z krytycznego podejścia do działań administracji, która odpowiada za bezpieczeństwo.
Dlatego właśnie o to zapytałem.
Natomiast w moim przekonaniu, a przeprowadzałem w tej sprawie kontrolę poselską, nieużycie systemów Sky Control, niezmodernizowanie systemów, polskich systemów, które informują o tym, że drony nadlatują, jest dużym błędem i trzeba, i do tej pory, pomimo praktycznie upłynięcia miesiąca, nie mamy odpowiedzi. Ze strony resortu Obrony Narodowej przyszło, przyszła informacja, że potrzebują więcej czasu na udzielenie odpowiedzi na te pytania. To było jeszcze przed atakiem dronów, więc sytuacja jest na tyle poważna moim zdaniem, że rzeczywiście no, nie ma właściwego nadzoru politycznego nad działaniami wojskowymi i będziemy jako Prawo i Sprawiedliwość to podnosić.
Ta awantura, sam pan o tym wspomniał, kończy chyba krótki tygodniowy okres zgodnej współpracy i życzliwości pomiędzy prezydentem a rządem, bo Karol Nawrocki, sam pan to powiedział, dosyć ostro zareagował na doniesienia o synonim Rzeczpospolitej o tym, że to polska rakieta zniszczyła dom.
Stanowczo.
Swoją drogą rząd też prezydentowi dłużny nie pozostał. Wicepremier Radosław Sikorski napisał wczoraj w mediach społecznościowych po wizycie Karola Nawrockiego w Berlinie, cytuję: w sprawie reparacji pan prezydent poniósł w Berlinie zwycięstwo moralne. Polityka zagraniczna jest trudniejsza niż się wydaje.
Znaczy muszę przyznać, że jeśli przedstawiciele rządu cieszą się z tego, że prezydent już podczas pierwszej wizyty nie uzyskał sukcesu w sprawie reparacji, to się trzeba zastanowić, po czyjej stronie stoją przedstawiciele rządu. Ja bym chciał, żeby stali po stronie polskich obywateli, po stronie zadośćuczynienia państwu polskiemu w postaci reparacji, bo jednak szczególnie dzisiaj możemy to głośno mówić, szczególnie dzisiaj, dlatego że mamy siedemnastego września, że Polska od siedemnastu dni walczyła o przetrwanie w trzydziestym dziewiątym roku i te bolesne chwile przywołują nam na myśl także to, że do tej pory tej rekompensaty nie było. Jeśli wiceminister spraw zagranicznych wychodzi i mówi o tym, że temat jest zamknięty, no to pytanie, czy to jest dobra pozycja negocjacyjna. Myśmy powinni te środki, myśmy...
Stanowisko polskiej doktryny prawa międzynarodowego w przeważającej mierze jest jednoznaczne, nie pozostawia wątpliwości co do faktu zrzeczenia się przez Polskę reparacji do Niemiec. Anna Fotyga, dwa tysiące szósty rok, minister, sprawie, minister e, spraw zagranicznych wtedy.
Panie redaktorze, sprawa jest otwarta, sprawa wymaga zaangażowania wszystkich sił politycznych. Ja bym oczekiwał tego, żeby to stanowisko, które jest korzystne, przecież my, panie redaktorze, mamy ponad dwieście siedemdziesiąt miliardów złotych deficytu przewidzianego na ten rok, a na przyszły jest jeszcze gorzej. Wobec powyższego każde środki, które udałoby się pozyskać w ramach reparacji, czy...
Pod warunkiem, żeby się udało, tylko że od dwa tysiące szósty rok, pani Fotyga była ministrem w pana rządzie, w rządzie pana partii.
Ale
Swoją drogą siedemnastego września, sam pan powiedział dzisiaj, dlaczego nie od Rosji?
Te, to też jest jeden z argumentów. Powinniśmy bezwzględnie domagać się tego, żeby rosyjskie aktywa zostały zamrożone i żeby rosyjskie aktywa zostały przekazane na rzecz walki z Federacją Rosyjską. Niestety, i tutaj trzeba uczciwie oddać sprawę, także kraje Europy Zachodniej, także kraje Unii Europejskiej nie zgadzają się na to. Więc myślę, że to, o czym powiedział Trump, bardzo konkretnie, bardzo mocno, bardzo zdecydowanie, no, że też trzeba zakończyć podawanie kroplówki Rosji, bo cały czas kraje Europy Zachodniej kupują i gaz L P G, ale L P G kupują i Hiszpania, i inne kraje.
Głównie Węgry i Słowacja. Ale głównie Węgry i Słowacja. To oni sprowadzają najwięcej.
Natomiast to, panie redaktorze, natomiast jeśli chodzi o ropę, rzeczywiście Węgry, Słowacja i jeszcze jeden kraj.
Turcja.
Natomiast tak, natomiast powiedzmy sobie szczerze, No także ja nie rozumiem tego, dlaczego Brazylia, która bardzo mocno wspiera Rosję, jeśli chodzi o kwestie gospodarcze, ma być beneficjentem projektu Mercosur, który będzie ułatwiał kontakty gospodarcze Unii Europejskiej i krajów Ameryki. No przyznam szczerze, to jest jakiś nonsens, jeśli Brazylia wspiera Rosję gospodarczo, a my teraz chcemy ułożyć się i polski rząd nie jest w stanie zablokować skrajnie niekorzystnej umowy Mercosur. Dlatego jedenastego października zapraszam wszystkich na wielkie zgromadzenie w Warszawie na Plac Zamkowy przeciwko nielegalnej migracji i przeciwko umowie Mercosur.
Ale panie pośle, no to właśnie prezydent też, prezydent też miał rozmawiać we Włoszech, w Niemczech, we Francji o tym Mercosur.
Zapisy już w biurach PiSu. I rozmawia.
No i co? Jakieś efekty?
Przypomnę, że cały czas minister Sikorski mówi, że rolą e, polskiego rządu jest prowadzenie polityki zagranicznej, więc trochę, więc trochę to jest tak, że jak jest jakiś gorący kartofel, to mówimy prezydent, prezydent, a jak coś czymś, co się rząd chce pochwalić, niekoniecznie z własnej inicjatywy, ale udało się to zrealizować, czy to dzięki współpracy, czy dzięki aktywności Karola Nawrockiego, no bo jednak sukces wizyty Karola Nawrockiego w Stanach Zjednoczonych jest bezsprzeczny i o tym chyba wszyscy mówią.
No a a prezydent Karol Nawrocki mówi odwrotnie. Dobrze. Dobrze, bo mamy mało czasu, panie, panie pośle. I właśnie o ten sukces chciałem zapytać. Jak pan ocenia stosunki Karola Nawrockiego i Donalda Trumpa? No bo przecież po tym nalocie dronów rosyjskich na Polskę Karol Nawrocki dzwonił do Donalda Trumpa i Donald Trump później najpierw długo, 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 długo milczał, a później powiedział, że to być może była pomyłka i powtórzył to dwa razy.
Nie, ale też o tym powiedział, że Rosja jest agresorem i o tym, że żąda tego, aby wprowadzić bardzo surowsze sankcje. No my w Europie, my, my, my w Europie mamy pewien, pewien problem.
Tak, i to głównie sojusznicy Prawa i Sprawiedliwości i Trumpa w Europie, czyli Węgrzy i Słowacja.
Jednocześnie wprowadzone są kolejne pakiety sankcji, już prawie dwadzieścia, a bocznym, bocznym kanałem Rosji jest dawana kroplówka. No w ten sposób nie da się wygrać z takim partnerem, jakim...
Panie pośle, największy sojusznik Prawa i Sprawiedliwości w Europie, Viktor Orban, to jest ten największy orędownik otwarcia gospodarczego z Rosją. To jest ten człowiek, który blokuje sankcje i sprowadza w gaz i ropę.
Nie, nieprawda. To jest nieprawda, panie redaktorze. Przypomnę, że kolejny pakiet sankcji został zaakceptowany przez kraje Unii Europejskiej, w tym przez, <laughs> w tym, w tym przez Węgry, a Węgry jednoznacznie potępiły atak dronów Federacji Rosyjskiej. Ale jednocześnie mówię, Prawo i Sprawiedliwość to nie jest jakaś bratnia partia, to nie jest partia bliźniacza Fideszu węgierskiego. My oczywiście z wieloma kwestiami gospodarczymi, z wieloma kwestiami podejścia do państwa się zgadzamy, ale też mamy różnice. No to jest coś oczywistego. Jeśli ktoś chce powiedzieć, że Polska i Węgry, PiS i Fidesz to są takie same partie, nie, nie są. Wyciągamy wnioski, myślimy o suwerenności Polski i w wielu aspektach być może, chociażby o tym, o czym mówił pan prezes Jarosław Kaczyński tu w Krakowie, o nowym traktacie, który może doprowadzić do ograniczenia państw członkowskich w rozumieniu ich niezależności, ich suwerenności. Mamy podobny pogląd do rządu węgierskiego. Ale jeśli chodzi o rolę NATO, o kwestie zagrożeń związanych z no, atakiem Rosji na Unię Europejską, a my jesteśmy jako kraje wschodniej flanki najbardziej zagrożeni, to mówimy w sposób zdecydowany i tutaj nie damy się włożyć do jakiegoś worka z retoryką, która z pewnością nie sprzyja bezpieczeństwu państwa polskiego.
To jeszcze tak na koniec, Węgry wniosły swojego czasu do Trumpa skargę po tym, gdy Ukraina zaatakowała ropociąg Przyjaźń, dostarczający surowiec na Węgry.
Ale Węgry mają swoje interesy, a my musimy walczyć o swoje bezpieczeństwo.
I Donald Trump wtedy odpisał Wiktorowi Orbanowi, że cytuję, jest bardzo zły i żeby powiedział, że Słowacji, Viktor Orban o tym właśnie, że Donald Trump, cytuję, jest bardzo zły. Taki język prezydencki bardzo. Żeby zakończyć wątek Trumpa, od kwietnia w Kongresie U S A czeka pakiet sankcji na Rosję i jest zgoda i demokratów, i republikanów, i tylko jednego podpisu brakuje.
Tak, i ja oczekuję tego, że ten podpis będzie i myślę, że Polacy tego oczekują, ale jednocześnie oczekuję od krajów Europy Zachodniej także zdecydowanych działań, bo to jest w interesie bezpieczeństwa państwa polskiego. Taka, taka brutalizacja ze strony Rosji, polegająca na naprawdę wtargnięciu dronów i, to, i organizacji całych tych bardzo agresywnych manewrów Zapad, czyli Zachód, bo to też o tym trzeba mówić, to są manewry za, Zachód, które mają na celu zajęcie przesmyku suwalskiego, powinna być...
Ale pamięta pan, tak, i tam jest ćwiczone między innymi odpalenie broni jądrowej na Polskę. Panie pośle,
Tak jest. I jeszcze ja się też cieszę, że nasi sojusznicy, na, nasi partnerzy dołączyli do koalicji Stanów Zjednoczonych i bronią y, polskiego nieba także przedstawiciele Europy Zachodniej. To jest coś dobrego.
panie pośle, króciutko, ponieważ już jesteśmy po czasie.
Ani Prawo i Sprawiedliwość, ani prezes Jarosław Kaczyński nie mówił nigdy o opuszczeniu.
Czy będzie kolejne weto prezydenta w sprawie ustawy o pomocy cudzoziemcom? Ono dzisiaj jest w Senacie, zaraz będzie podpisana. Jeśli od października nie zostanie, do października, do końca września nie zostanie to uregulowane, czeka nas Armagedon, ponieważ nie będzie wiadomo, co kilkaset tysięcy uchodźców z Ukrainy ma zrobić, nie będą mieli prawa legalnego pobytu.
Szkoda, że rząd nie chce porozumieć się z prezydentem. Uważam, że temat powinien być w taki sposób zabezpieczony, żeby obywatele Ukrainy mieli przez jeszcze pewien czas możliwość, jeśli legalnie pracują w Polsce, jeśli przebywają tutaj u nas w wiadomych okolicznościach, do tego, żeby normalnie funkcjonować. I Prawo i Sprawiedliwość mówi o tym, jeśli tu płacisz podatki, masz prawo do korzystania z ochrony zdrowia, do wszystkich przywilejów takich, którzy mają Polacy, ale jednocześnie, ale jednocześnie nie może być tak, że, że obywatele Ukrainy są uprzywilejowani wobec Polaków.
Małopolski, szef PiS, poseł Łukasz Kmita, dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękuję, życzę dobrego tygodnia dla wszystkich Małopolan i wszystkich gości przebywających w naszym województwie. Do zobaczenia.